Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, witam was w grze, która nazywa się Calico, w serii, która nazywa się Pierwsza Kawa Dnia. Jest to seria, w której zajmujemy się grami, które z jakiegoś powodu przykuły moją uwagę i chciałbym je przetestować. Weźcie pod uwagę, że kluczyk do tej produkcji został mi za darmo zapewniony przez twórców, co może, aczkolwiek nie musi mieć wpływ na moją ocenę, na to, jak ja się na tą grę zapatruję. Na samym początku muszę wam powiedzieć, że pograłem wcześniej i moim zdaniem ta gierka to jest taki wór mieszanych emocji. Niektóre rzeczy, takie jak koncepcja i wykonanie niektórych elementów, są top notch, są super i nie ma się do czego przyczepić. Inne, mam wrażenie, odniosłem wrażenie tak ogólnie grając ten produkt, że to jest beta i to dość wczesna beta. Nie taka beta, że już prawie wszystko działa, już wszystko prawie bangla, tylko ogólna mechanika jest grywalna, ale wszystkie elementy są tak niedopracowane, że moim zdaniem są placeholderami i patrząc na to robicie takie, okej, rozumiem, co twórcy chcieli osiągnąć. Teraz powinni ten system wyciągnąć z gry, rozwalić całkiem i wsadzić w jego miejsce coś, co spełnia to samo zadanie, ale spełnia je dobrze. Zacznijmy może od tworzenia postaci. Wizu! Nie mam starta na tym padzie, nie ten rodzaj pada, ale okej. <clears throat> Więc tak, jeżeli spojrzycie na edytor postaci, to sugeruję wam, do kogo może być ta gra dedykowana. O tym powiemy więcej za parę momentów w grze. Ale edytor jest sensownie rozbudowany, dający pewne możliwości tworzenia postaci takiej, jaką byście chcieli, aczkolwiek robi to w tak niechlujny i niezręczny sposób, że w efekcie bardzo trudno stworzyć coś, co będzie wam się podobało. Zacznijmy na przykład od koloru skóry. Chcecie zmienić kolor skóry, chcecie, żeby ta postać miała, no większość z moich widzów, ja podobnie, mamy dość jasny kolor skóry, w takim miejscu na świecie się urodziliśmy, więc wypadałoby, jeżeli tworzymy oczywiście postać na swoje podobieństwo, wybrać coś jaśniejszego. Normalnie macie kilka swapów do wyboru, czy ten jaśniejszy, czy ten ciemniejszy i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, niestety w grach bardzo często faworyzowane są jasne kolory skóry, co w obecnym świecie 2019, 2020, 2021 jest nacenzurowanym. No ale przykra rzeczywistość, w której żyjemy. Ta gra startuje od troszkę ciemniejszego koloru skóry, więc okej, jestem zaintrygowany, fajnie, ale ja jakbym miał tworzyć swoją postać, to zrobiłbym coś o jaśniejszym kolorze skóry. Klikamy do wyboru koloru i się robi takie coś. Jako grafik powiedziałbym, że stworzenie postaci o takim kolorze skóry, jakbym chciał, jest mega proste. Dajcie mi tylko cyferki do wklepania, ja wklepię odpowiednie tam liczby i będę miał ten kolor skóry, który chcę. To jest mega problematyczne, bo stworzenie postaci, która będzie miała w miarę sensowny kolor skóry, nie jest takie proste, jakby się mogło wydawać. Co więcej, jak już wybierzecie coś, co, no powiedzmy, załóżmy, to wygląda w miarę ludzko, w miarę fajnie. Wchodzicie do gry i spotykacie innych NPC-ów i nagle wydaje się, że wasza postać wcale nie ma ludzkiego koloru skóry, bo w konwencji tej gry, w zetknięciu ze wszystkimi NPC-ami, nagle wyglądacie jak pożółkła ściana. I to nie wygląda najlepiej, więc moja sugestia jest taka, żeby pójść z czymś absolutnie absurdalnym. Idziemy w Smurfa i mamy postać smurfną. Bardzo smurfne hity są w tym momencie. Jest sporo rzeczy do wyboru, które wyglądają naprawdę czadersko, aczkolwiek brakuje im jakiegoś takiego umf, żeby były naprawdę fajne. Są włosy a la myszka Miki, są jakieś różne takie ciekawe fryzurki, szczególnie jeżeli chodzi o damskie, bo tu jest jakiś taki totalny unisex, więc nie ma jakby możliwości stworzenia faceta, faceta, tylko wszystko jest takie nie ten. Podoba mi się, jak to zostało ujęte, nie podoba mi się, jak to zostało zrealizowane. Załóżmy, że idziemy sobie z tymi włoskami, wybór koloru, ten sam problem. Dokładnie w ten sam sposób. Ale załóżmy, że chcę mieć białe włosy, do tego niebieskiego jestem takim smerfem, ok. A jest tutaj kilka elementów. Jak dobrze pamiętam, akcesoria 1 da się założyć kilka akcesoriów na naszą postać, na przykład gwiazdki, tudzież piegi, mniejsze lub bardziej takie zaakcentowane i każde akcesorium jest liczone jako osobna rzecz nałożona, osobna tekstura nałożona na to, co mamy, czyli możemy sobie zrobić ten i możemy do tego sobie zrobić gwiazdki. No, jak to chce. Nie wiem, gwiazdki sobie dajmy, zmieńmy kolor na bardziej wyblakłe. Okej, jest. Przy czym to bym też zmienił kolor na taki, wiecie, bardziej błękitne. I gdzieś tu mamy takie coś i w ogóle jest cudownie, mamy taką gwiezdną postać. To, co jest dla mnie jeszcze problemem przy tworzeniu postaci, to fakt, że osoby takie jak ja nie istnieją w tej grze. To jest głupie, aczkolwiek ta gra mocno chwali się tym, że jest bardzo inclusive, że wszyscy ci, którzy w tym momencie w świecie growym są pomijani, bo idziemy w stronę superherosów, wiecie, muszą być mięśnie, albo duże inne atrybuty, ale nie ma w ogóle osób, które są troszkę bardziej kształtne. I super, podoba mi się to bardzo. Problem w tym, że ja jestem w drugą stronę. Ja mam problemy idące w anoreksję i ja mam problemy z nabraniem wagi i nie mogę przytyć. Nie jestem w stanie stworzyć w tej grze chudej postaci. To jest tylko prywatny przytyk, to nie jest duży problem tej gry oczywiście, bo nie można mieć wszystkiego, ale jak już się chwalą, tak bardzo inkluzyw jesteśmy, że wszyscy, którzy nie mogli znaleźć swojego domu do tej pory, w tej grze znajdą. Ja w innych grach też nie mogę znaleźć. Trudno jest stworzyć taką wychodzoną postać Slendermana, jaki jestem w realu. Bo twórcy omijają to szerokim łukiem ze względu właśnie na, wiecie, problem z anoreksją, bulimią i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Więc w normalnych grach trudno mi znaleźć ten swój dom. Wchodzę do gry, która mówi, że jest bardzo inclusive. Bardzo możecie łatwo znaleźć tutaj miejsce ci, którzy nie odnajdują się w innych grach. No i niestety nie, również nie. No ale to są takie tylko tam drobne, prywatne przytyki. Dobra, zostawmy tą postać tak jak jest, pójdźmy dalej, bo tutaj za dużo się zdziałać nie da. Możemy tam lekko pozmieniać niektóre elementy. Jeżeli chodzi o zmianę wyglądu stroju, nie bardzo jest cokolwiek do wyboru na tym etapie. Oczywiście możemy zmienić kolory, ale whatever. Lecimy tak jak jest. Przejdźmy do gry, bo wydaje mi się, że koncepcja jest bardzo fajna i podoba mi się ta gra. Gameplayowo to będzie coś w stylu Harvest Moon w 3D oczywiście, czy Stardew Valley, bardziej My Time at Portia, z tym, że dostajemy restauracyjkę w spadku i musimy, to znaczy restauracyjkę, bardziej kawiarnię. Kawiarnia to jest dobre określenie. I musimy ją jakoś wyciągnąć za uszy w górę, przy czym to jest kocia kawiarnia i musimy różne zwierzątka sprowadzać do swojej kawiarenki, żeby ona miała... To nie była zwykła kawiarnia, to jest kocia kawiarnia. Tak, kocia kawiarnia. I właśnie, jakbyście wybrali jakiś kolor ludzkiej skóry, to w tym momencie by was zabolało, bo to jest tragiczne. Może znacznie lepiej się będzie na klawiaturze i myszce wybierało, aczkolwiek twórcy sugerują, żeby grać na padzie. Współczuję. Współczuję wybierania tego na padzie. I Kiwa jest tam, to jest burmistrz czy coś w tym stylu tego miasteczka. Ogólnie ona nam pomaga wystartować. Jak widzicie po jej wyglądzie jest mnóstwo fajnych rzeczy w tej grze do odblokowania, które wyglądają genialnie i działają czadersko. Podoba mi się, w którym kierunku idą twórcy tej gry i co oni robią, aczkolwiek brakuje w tym bardzo, bardzo, bardzo dużo, żeby tą grę można uznać za niewczesny dostęp. Jeżeli chodzi o pełną produkcję, płacicie za pełny produkt, nie pamiętam ile ona kosztuje, przypnę link na dole w komentarzu razem z sugerowaną ceną, która aktualnie jest na Steamie, więc jak dla mnie ta gierka jest na wczesnym dostępie, powinna być na wczesnym dostępie, ona powinna być teraz na becie, bo jeszcze jej bardzo dużo brakuje. Ale to, do czego dążą i mam nadzieję, że grę jakby dokończą w moim rozumieniu, jest super, bo koncepcja jest bardzo fajna i podoba mi się w sposób, w który to oni realizują, jeśli to kiedyś zrealizują. Możemy sobie wybrać stylówkę dla naszej kawiarni, może być spooky, to wiecie, bardziej Halloweeny, rad, czyli jesteśmy cool, albo cute, będzie wszystko słodkie, weźmy może spooky, dostaniemy kilka rzeczy, które będziemy mogli ustawić na kilka sposobów. Jeżeli chodzi o sterowanie, to jest kolejna z tych rzeczy, która idzie w sensownym kierunku, ale daleko jej, żeby to działało tak, jakbym chciał, żeby działało, bo w innych gierkach, które są praktycznie za darmo do wzięcia, no spójrzcie na to bieganie, spójrzcie na te animacje, spójrzcie na te wszystkie rzeczy. To jeszcze wymaga sporo pracy od twórców i chciałbym, żeby tą pracę wpakowali, bo projekt ma potencjał, bardzo duży potencjał, aczkolwiek Może teraz wspomnę kilka słów na temat tego, co moim zdaniem może być problemem z tą produkcją i tutaj proszę na mnie nie warczeć i mnie nie gryźć. Ta gra celuje do swojego odbiorcy, bardzo konkretnego odbiorcy. To są ludzie, którzy na Twitterze walczą z niesprawiedliwością życiową, światową i tak dalej, z rasizmem, z tymi wszystkimi rzeczami. Ja ogólnie rozumiem poglądy, popieram, aczkolwiek z tymi ludźmi nie mogę wytrzymać. Bardzo szybko zaczynają mnie atakować za sam fakt, że nikt z nikim się w 100% nie zgadza, a ja nie lubię podążać za stadem, nie? Więc problem jest w tym, że ci ludzie mówią coś, z czym się zgadzam. Jest okej, ja ich popieram. Później mówią coś, co moim zdaniem jest kontrowersyjne i zaczynam przedstawiać swoje argumenty, dlaczego moim zdaniem nie można aż tak bardzo generalizować i rzucać się wszystkim do gardeł. I w tym momencie zostaje mi przylepiona jedna, druga, trzecia łatka, której tutaj nie wymienię, bo demonetyzacja, ale możecie się domyślić, od czego jestem wyzywany i jest koniec imprezy. Problem jest w tym, że na chwilę obecną można by powiedzieć, że wszystko ekstra, wszystko naprawdę super, ale ci ludzie są też znani z tego, że nie kupują produktów, które wspierają. Więc ja bardzo trzymam kciuki za tą grę, bo fakt, do kogo ona celuje, do kogo ona jest dedykowana, nie daje jej największych szans na mocny i sensowny zarobek. Jeżeli rozumiecie, co ja mam na myśli. A wydaje mi się, że to jest na tyle fajna koncepcja i na tyle przyjemny projekt, że chciałbym, żeby nie padł. Tak. Z drugiej strony, jak wiem, do kogo ta gra jest dedykowana, to zaczynam mieć wątpliwości, bo nie wiem, czy ci ludzie pójdą ją wspierać, bo bardzo głośno o niej było, to znaczy bardzo głośno, ja o niej usłyszałem właśnie z tych kręgów, które mnie nie lubią, na Twitterze, że o, taka super gra będzie wychodziła i nie wiem, czy ona się dobrze sprzedaje, czy nie. Mam nadzieję, że tak, bo projekt jest fajny i właściwie nie ma się do czego przyczepić za bardzo, poza tym, że chciałbym, żeby go dorobili bardziej, dokończyli. A w drugą stronę idąc, wydaje mi się, że no, jest potencjał i twórcy mogą z tym zrobić coś naprawdę czaderskiego. Ale długa droga przed nimi. To na pewno nie jest to, co chcieliby usłyszeć, bo to jest typ odbiorcy, który, nie mówię o twórcach, teraz o odbiorcach, którzy wierzą tylko i wyłącznie w instant gratification, czyli automatycznie zrobiliśmy coś i od razu złoty medal i zwycięstwo. Nie ma tego, że musimy zapracować na to, że musi być fajnie, żeby było fajnie, musimy popracować mocno nad tym, żeby osiągnąć tą fajność. Nie, zrobiliśmy coś i od razu brawa. Spójrzcie na ten produkt. Na dobrą sprawę, on jest bardzo specyficzny graficznie, ale nie mogę wyskoczyć właśnie. O, jest, udało się.
Spójrzcie na te kolory. Gra ma bardzo charakterystyczną stylówkę. Problem jest w tym, że ta stylówka nie do końca działa, bo zbyt wiele elementów nie jest dopasowanych do siebie. To, jeżeli nic nie pokręciłem, lata na silniku Unity i ja wiem, jakie efekty, jakie shadery i co zostało tutaj użyte, żeby te efekty osiągnąć. Problem jest, że te efekty da się skalować w odpowiedni sposób, da się nałożyć warunkowanie na te shadery, żeby one w odległości działały inaczej. W tej chwili jest tak, że to samo skalowanie jest tutaj bliziutko i wygląda to w miarę ok, co tam daleko. I jedno albo drugie nie będzie ze sobą dobrze współgrało, więc twórcy muszą włożyć troszkę pracy, żeby nałożyć różne efekty, różne shadery w zależności od tego i połączyć to ze sobą, to taka siatka się robi wtedy i to działa. Tutaj tego nie ma, nie? I mój główny problem jest w tym, że ja widzę, że to jest jakby stan bety gierki. Jeżeli ktoś to puścił i uważa, że to jest stan finalny, to ja nie byłbym z ręką na sercu w stanie dać pozytywnej opinii. A to automatycznie ze mnie czyni wroga numer jeden potencjalnego odbiorcy tej gry. Co nie zmienia faktu, że prywatnie uważam, że gierka ma gigantyczny potencjał i mogliby z tym zrobić coś fajnego. Wyobraźcie sobie, że zamiast tego ostrego cusia, który wali po oczach, są nałożone... Przetłumaczmy to na polskie soczewki, nie wiem jak to się technicznie nazywa. Soczewki, które sprawiają, że im dalej coś jest, tym bardziej nieostre to jest i bardziej wtapiające się w tło, co by oznaczało, że ta góra daleko by wyglądała na potężną górę, a nie jak coś wyrenderowane zaraz za postacią. Bo jak rąbniecie screenshota, to nie będzie dużego poczucia odległości, bo ta odległość nie jest wygenerowana tak jakby wizualnie. I to tyle. Chciałbym, żeby gra została dokończona, chciałbym, żeby gra została dopracowana bardziej. Bo chciałbym z tego na przykład porobić live'a, pośmiać się, pograć z ludźmi, posiedzieć na czacie. Mamy tutaj na przykład zwierzątka. Mogę ten? Calico, czyli kotek, który daje... Dajmy go na głowę. Który daje swoje imię na tytuł tej gry. I jest tutaj mnóstwo fajnych rzeczy. Możemy tam pobiec na dół. Chyba będzie jeszcze jeden kotek do złapania. I jak go złapiemy, to właśnie będziemy musieli nanieść jakieś kotki do domu, coś porobić. Ogólnie koncepcja jest super. Mamy restaurację, kocią restaurację, którą musimy wypromować i to tak kozacko wypromować. Jest mnóstwo elementów, które wyglądają fantastycznie. Ktoś miał niezłą wyobraźnię, żeby to wszystko stworzyć, ale brakuje tego finisza, na przykład chociażby tego, żeby się drzewa robiły półprzeźroczyste, kiedy ja za nimi stoję. Tego typu błędy się pojawiają w bardziej dopracowanych produkcjach, ale zazwyczaj jest jakiś system który próbuje przynajmniej to ogarniać. Tutaj nie. No ale jak macie czas i zbędną gotówkę, to szczerze powiedziawszy polecałbym spróbować chociażby ze względu na to, że jeżeli twórcy nie będą mieli zastrzyku gotówki, to nigdy tej gry nie dokończą. A mam nadzieję, że oni ją traktują dalej jako niedokończony produkt, bo jeżeli traktują to jako dokończony produkt, to całe moje gadanie jest na wiatr i to jest mocne 4 na 10. Jeżeli to jest obietnica czegoś więcej, to powiedziałbym, że to może być takie 8 na 10, bo niektóre koncepcje w tej grze są super, tylko wszystkie są wykonane jeszcze w niewystarczający sposób. I to w sumie tyle, co ja mam dla was dzisiaj do opowiedzenia. Jeżeli nic nie pokręciłem, to na dole w przypiętym komentarzu powinien być do Steamowej wersji tej gry link. Polecam zapoznać się bliżej z produkcją, bo wygląda nietypowo, nie ma wielu takich gier, celuje do odbiorców, do których zazwyczaj się nie celuje. Raz ze względu na to, że oni zazwyczaj nie kupują gier, bardzo dużo gadają, ale później nie płacą. Ale też ze względu na to, że nie ma faktycznie wielu gier dla tych ludzi. I sam fakt istnienia tej gry jest jak dla mnie bardzo, bardzo, bardzo na plus, bo zazwyczaj to, co ta społeczność czego się domaga, to żeby przejąć innego branda i dostosować do ich potrzeb, a dyskryminując oryginalnych fanów, na przykład tak jak macie ze Star Warsami, albo jak macie ze Star Trekiem, albo jak macie z Doktorem Who, albo jak macie z komiksami Marvela, albo jak macie z komiksami DC, albo jak macie z Dark Horse'em chociażby. She-Ra, He-Man, no tych brandów, które zostały przejęte i mocno zmienione tak, że właściwie są wrogie do oryginalnych fanów, jest bardzo dużo, a to jest coś nowego. Ja jestem ogromnym fanem robienia nowych rzeczy, tak jak nam się podoba, to znaczy coś chciałbym zobaczyć w świecie. Czegoś mi brakuje. Więc jeżeli jestem w stanie to stworzyć, albo jestem w stanie przejąć inny projekt i go zmusić do tego, żeby był podobny do tego, co ja chcę, to lepiej stworzyć coś nowego, bo wtedy mamy dwie rzeczy do wyboru i jest super. Ale jeżeli niszczymy coś, co istnieje, czy zmieniamy coś, co istnieje, to niszczymy to dla innych odbiorców i wtedy pojawiają się te wojenki między fandomami i tak dalej, jada, jada. Spójrzcie, co się dzieje w Star Warsach. Fani klasycznej trylogii prequeli kontra fani obecnych rzeczy od Disneya. Fani Disneya Mandaloriana kontra fani Reylo. Jest ogólnie nieprzyjemnie. A chodzi o to, żeby było jak najwięcej pozytywnych rzeczy na świecie. Przynajmniej dla mnie. To tyle. Ja wam dziękuję za uwagę. Widzimy się następnym razem przy jakiejś kolejnej okazji. Jak będziecie mieli chwilkę, to zerknijcie na gierkę, może dajcie jej szansę, jak będzie jakieś demo albo na promocji. Zapowiada się pysznie, jeżeli zostanie dokończona. A, jest jeszcze jedna rzecz, o której powinienem wspomnieć, a ze względu na to, że próbowałem być zwięzły i czysty i klarowny w swojej przemowie, pomijałem bardzo rozmawianie z postaciami, bo umówmy się, Nie są najlepiej napisane i gadają bardzo długo i gadają bardzo nudno, ale trzeba było się przeklikać troszkę dalej, żeby dojść do gotowania, a gotowanie w tej grze jest przeurocze i jest naprawdę super, więc wbijmy tutaj, pogadajmy z książką Make Food i zróbmy sobie, nie wiem, macaron, taki prezydent Francji, nie? Start recipe. Co potrzebujemy? Mąkę, złapmy mąkę. Widzicie, jesteśmy teraz dosłownie smerfem, zmniejszyło nas i możemy... Cukier i mąka są w podobnych opakowaniach. Weird. Podnieść, tak. Idziemy, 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 idziemy. I rzuć. Udało się! A teraz cukier. Cukier jest z tej strony, nie pomylić z solą, sól jest z tamtej strony, ale rzucamy. Doleciało, doleciało. I jedno jajo. To jest chyba jajko, chociaż tekstura... A nie, to cieniowanie jest takie. Spróbujmy. Trafiłem? Tak, przy pierwszym podejściu. <laughs> Mamy to. Mamy to. Podnieśmy, wyskoczmy. Hyc, hyc, hyc. Cześć, Calico. Om, dom, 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 dom. Okej, trochę koci włosa musimy natrzeć. Natrzemy koci włosa. Okej, i teraz potrawa jest gotowa. Put, put. Trafione. I możemy z powrotem iść gadać po kolejnego questa, kolejną misję. Tak na początku troszkę będziemy prowadzeni za rączkę, potem będzie więcej kombinacji, ale ten element, mnóstwo elementów jest bardzo pomysłowych i świetnie zrobionych. Miłego dnia, dobrego jedzonka i hej! Nie, ale serio, za pierwszym razem jak odpaliłem, to znaczy drugi raz nagrywam ten odcinek, bo za pierwszym razem zacząłem za bardzo cisnąć po produkcji, bo ja byłem święcie przekonany, że to jest beta, wczesna beta. I w trakcie nagrania musiałem zrobić przerwę, przy okazji spojrzałem, kiedy będzie premiera i się kapnąłem, że to już wyszło i że to jest full wersja, to znaczy, no mniej lub bardziej. I było takie i nagle zmienił się ton całego nagrania, a teraz mam nadzieję, że ton był bardzo consistent, równomierny i nie cisnąłem za bardzo, bo nie było moim celem ciśnięcie, tylko danie wam sensownego mojego wrażenia z produkcji.